Ty patrz.
Zbychu wypalacz.
Patrz. O kurwa, jaki długi.
Co to Zbychu jest? Fajne grabie, który łopata, nie?
No.
Grabie i łopata. Ale co to jest, to ja nie wiem, Zbychu. Z takim kominem. O, i samolot poszedł. Bo tu się otwiera? A, otwiera się tylko taka klapa.
Ty patrz, skrzynia po amunicji stara.
Klapa tego ciężka.
Do góry ona jest uchylna.
Zobacz, na czym to stoi, ty, na ten. Na gąsienicach, jak czołg.
Skrzynki po amunicji.
Tak?
Mhm.
Albo tam te są. Kurde, jakie.
O ja cię kręcę.
No jakieś piece, ale ja nie wiem, co oni tu mogli wypalać w tych piecach.
Tu się powiem.
No na złom to by trochę parę złotych, Zbychu, z tego było.
No. A tu kolejna jakaś mniejsza skrzynka na amunicję.
To może tutaj, wiesz co? Tak mi się wydaje, że wcześniej tutaj wkładali tą amunicję i to wywalało. Ale ja wiem, czy w takim?
Rozerwałoby.
No jakoś tam drobną to tak, ale nie?
No, drobno może się zgodzę, nie? Jakieś naboje. To mniejsze.
Nie wiem, to coś musieli to przywieźć, albo kiedyś tutaj coś było innego. Coś mi tu śmierdzi czymś, kurde. No nie chcę.
Sadzą.
Co?
Sadzą.
Tylko kurwa czyją?